Witajcie widzowie, ja jestem Karol i dziś dalsza część eksperymentu ze słonecznikami. Zacznijmy od pojemnika, gdzie była sama woda bez mydła. Od razu widać, że słonecznik wypuścił już liście, tylko są one jeszcze pod łupiną. Niedługo ją zrzuci i wyjdą liście. Będziemy je mogli zobaczyć w całej okazałości. Tymczasem w pojemniku bez słonecznika. W drugim pojemniku, pojemniku z mydłem, nic się nie stało. Słonecznik nie wykiełkował. W następnych filmach prawdopodobnie zobaczycie, jak słonecznik w pojemniku z wodą będzie miał już listki. No to do zobaczenia.